Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałam zacząć po pierwsze od tego, że każdy z nas w jakimś stopniu marzy o sukcesie. Nie ma chyba ani jednego człowieka na tej planecie, który nie marzy o jakimś sukcesie. Jedni marzą o bogactwie, o pieniądzach, inni marzą o miłości, jeszcze inni o zdrowiu albo o spełnieniu. Ale dlaczego tylko nielicznym udaje się to tak naprawdę osiągnąć? Dlaczego tak jest? I powiem Wam, że to nie jest żaden przypadek i również nie jest to żadne szczęście. To jest kwestia tego, jak działa nasz wszechświat i jakich narzędzi używasz, żeby kierować tą rzeczywistością. Jeżeli chcesz zacząć odnosić sukcesy w tym świecie, to musisz przestać robić jak większość ludzi. Co mam na myśli? Po pierwsze, musisz zdać sobie sprawę z tego, że każda żywa istota tutaj w naszym świecie, w naszej rzeczywistości tak naprawdę istnieje w dwóch światach naraz. Także wyobraź sobie, że to jesteś ty. Okej, <laughs> powiedzmy. Każdy człowiek jednocześnie żyje w dwóch światach. Z jednej strony żyjemy w świecie fizycznym, czyli świat fizyczny, a po drugiej stronie jest świat mentalno-duchowy. I nie mam tutaj na myśli żadnej religii, ale żyjemy w tych dwóch światach naraz, czyli istnieją dwie strony. I teraz taki przeciętny człowiek, który chce osiągnąć jakiś sukces w tym życiu, tak naprawdę używa tylko jednej strony. Używa tej fizycznej strony, ponieważ według niego fizyczne działanie jest jedynym działaniem, które przynosi rezultaty, ponieważ on uważa, w jego głowie jest przekonanie, że to, co jest fizyczne, jest tylko tym, co istnieje. Nie ma nic poza tym światem fizycznym. Dlatego on uważa, że fizyczne działanie, tylko ta fizyczna strona jest tą stroną, która ma znaczenie. A dzisiaj chcę Wam pokazać, że użycie tych dwóch stron naraz jest właśnie tym kluczem do sukcesu. Pomyśl w ten sposób. Zobacz, każdy większy sportowiec, który osiąga sukcesy, Poza tym trenerem, który ma go przygotować do tego działania fizycznego, ma również trenera mentalnego, ponieważ oni rozumieją, że ten trener mentalny, ta strona mentalna również jest bardzo ważna. A z mojego doświadczenia ja uważam, że jest najważniejsza. Także jeżeli chcesz zacząć odnosić sukcesy, to musisz zacząć używać te dwie strony naraz. Nie tylko mentalno-duchowną, również używamy strony fizycznej, ale w całkiem inny sposób niż większość ludzi to robi. I teraz jak wygląda proces przeciętnego człowieka, kiedy chce osiągnąć jakiś sukces w swoim życiu? Dąży do jakiegoś celu. Na przykład chcesz schudnąć albo poprawić swoją sylwetkę. Co na początku wykonujesz? Pierwsza rzecz, jaką wykonasz, to jest jakieś działanie. Czyli jeżeli chcesz schudnąć, to zaczniesz albo ćwiczyć, albo zmienisz swoją dietę, albo zrobisz jedno i drugie. Czyli pierwszy krok, jaki większość ludzi wykonuje, to jest działanie. Jakieś fizyczne działanie. Ale dlaczego oni wykonują to działanie? Co jest tym głównym motywatorem, dlaczego wykonują to działanie? Ponieważ chcą coś posiadać. W tym przypadku na przykład chcą posiadać lepszą sylwetkę, zgrabną sylwetkę, albo chcą schudnąć. Czyli tym głównym motywatorem, dlaczego wykonują to działanie, to jest, żeby coś posiadać. Czyli krok numer posiadanie. Krok numer 2 to jest posiadanie. Czyli najpierw działają, żeby coś posiadać. A jak pójdziemy głębiej, to można się zapytać, dlaczego chcą to posiadać? Dlaczego chcą mieć tą zgrabną sylwetkę? Dlaczego chcą schudnąć? I odpowiedź jest, że chcą to posiadać, ponieważ to posiadanie da im jakieś uczucie. Za każdym chęcią posiadania czegoś, czego nie mamy, tak naprawdę kryje się jakieś uczucie. Czyli w przypadku, kiedy chcesz poprawić swoją sylwetkę, to chcesz poczuć na przykład pewność siebie albo radość, kiedy patrzysz na siebie w lustrze, zadowolenie. Kiedy chcesz schudnąć, żeby na przykład poprawić swoje zdrowie, to może chcesz się poczuć lepiej, chcesz się poczuć zdrowo, z większą energią. Nie chcesz się już czuć taki ociążały, tylko bardziej lekki i sprytny. Czyli za każdym posiadaniem kryje się jakieś uczucie. Czyli tak naprawdę tym głównym motywatorem, dlaczego działamy, to jest jakieś uczucie.
I to są trzy kroki, które wykonuje przeciętny człowiek, kiedy chce dojść do jakiegoś sukcesu w swoim życiu. Ma jakiś cel i chce go osiągnąć. To są trzy kroki, które wykona, czyli najpierw zacznie działać, żeby coś posiadać i na końcu dostanie to uczucie, o któremu tak naprawdę chodzi. Czyli na samym końcu ta mentalna strona coś dostanie. Ale jeżeli chcesz odnieść sukces, to nie możesz robić tego w ten sposób. Wszyscy ludzie, którzy odnieśli jakiś sukces w tym naszym świecie, nie zrobili tego w ten sposób. Jak się kogoś zapytasz, kogoś, kto naprawdę odniósł sukces, to ci przyzna rację. Niektórzy robią to świadomie, niektórzy nieświadomie, ale nawet możesz sobie przeanalizować siebie, kiedy w końcu udało ci się coś osiągnąć, czy naprawdę ty tak to zrobiłeś, czy zrobiłeś to odwrotnie. Czyli kiedy odniosłeś jakiś sukces w swoim życiu, to najpierw poczułeś się tym zwycięzcą. Najpierw poczułeś radość, najpierw poczułeś, że ty to już masz, a dopiero później ty to posiadałeś. Przeanalizuj swoje życie i zauważ, jeżeli osiągnąłeś jakiś sukces, nawet mały sukces, to najpierw ty to poczułeś, że ty już to masz, zanim to się pokazało w twojej rzeczywistości. Czyli u przeciętnego człowieka to uczucie jest na końcu. A w manifestacji to uczucie, co myślimy, że dostaniemy na końcu, jest tak naprawdę na początku. Odwracamy całkowicie ten proces. Na początku myślałam, że w manifestacji jest to odwrócone, ale nie. W manifestacji jest tak, jak powinno być. To w nas wgrano jakiś program na opak. Dlatego mozolimy się, bo myślimy, że to działanie jest najważniejsze, to fizyczne działanie, że ta strona fizyczna jest najważniejsza. I dlatego tak małej ilości ludzi udaje się osiągnąć sukces. Także w manifestacji, tak jak powiedziałam, jest to całkiem odwrócone, czyli najpierw zaczynamy od uczucia, czyli najpierw jest uczucie, a na końcu jest działanie. Kiedy zaczynamy od uczucia najpierw, czyli najpierw się czujemy tak, jakbyśmy się czuli, jakbyśmy już to posiadali, to tak naprawdę zmieniamy naszą częstotliwość. Ponieważ nasze uczucia, to jak się czujemy, to jest taki nasz energetyczny podpis. Także kiedy zmienisz te uczucia na inne, czyli twoja częstotliwość się zmieni, to przyciągniesz do siebie okoliczności i sytuacje, które będą odzwierciedlać te nowe uczucia. Możesz to sobie wyobrazić w ten sposób, że istnieje nieskończona liczba linii życia, które możesz przeżyć. Także jest wersja ciebie, gdzie masz pieniądze, ale jest również wersja ciebie, gdzie nie masz pieniędzy. Jest wersja ciebie, gdzie jesteś w szczęśliwym związku. Jest również wersja ciebie, gdzie jesteś w nieszczęśliwym związku. Jest również wersja ciebie, gdzie nie masz domu, jesteś bezdomny. I teraz każda z tych linii żyć ma również swój energetyczny podpis, czyli wibruje jakąś częstotliwością. Każda z nich. Kiedy zmieniasz swoją częstotliwość, to tak jakby przyciągasz energetycznie tą linię życia do siebie. Ten twój energetyczny podpis musi się zgadzać z tym energetycznym podpisem tutaj. Także teraz widzisz, że osoba, która ma energetyczny podpis, który mówi, że żyję w biedzie, mam niewystarczająco, że życie jest ciężkie, nie może przyciągnąć do siebie ścieżki życia, na której ma obfitość. Jest to niemożliwe, ponieważ ten energetyczny podpis nie zgadza się z jego podpisem. Te dwa podpisy muszą być takie same, żebyś przyciągnął to, o czym marzysz, do siebie. Za każdym razem przyciągasz to, o czym myślisz, tak jak się czujesz, do siebie. Także jeżeli w tej rzeczywistości nie masz pieniędzy, to ponieważ twój energetyczny podpis dostosował się do tej linii życia. Wibrujecie tak samo, wasza częstotliwość jest taka sama. I teraz powiem Ci pewien sekret. Jedna z tych linii żyć, a jest ich nieskończona liczba, jest wszystko, co tutaj wylistowałam i pomiędzy i mnóstwa innych wariacji. Także jest wersja Ciebie, gdzie masz pieniądze i masz miłość. Również jest wersja Ciebie, gdzie jesteś w toksycznym związku, ale masz pieniądze. Także istnieje nieskończona liczba wariacji, jakie możesz przeżyć. Ale jedna z tych ścieżek życia, jedna z nich jest specjalna. Jest wyjątkowa, ponieważ jedna z tych ścieżek żyć jest ścieżką życia, którą Twoja dusza chce przeżyć.
I kiedy uda Ci się trafić na tą specjalną ścieżkę, którą chce dla Ciebie Twoja dusza, to będziesz geniuszem w tej dziedzinie, cokolwiek robisz. Tak powstają geniusze. Oni nachodzą na tą specjalną ścieżkę wybraną przez ich duszę, żeby przeżyć. I jak możesz poznać, że to jest ta ścieżka specjalna? To poznasz ją po tym, że droga do Twojego celu da Ci niesamowitą radość. Już nie będziesz myśleć o tym celu na końcu, tylko sama droga będzie sprawiać, że Twoja dusza się będzie radować. Że Ci będzie to sprawiać ogromną przyjemność. Na końcu dostaniesz swój cel i to będzie podwójna radość, ale droga do tego celu również będzie bardzo przyjemna. Potem poznasz, że jesteś na tej ścieżce życia, kiedy ta droga do celu, ta Twoja praca, cokolwiek wykonujesz, będzie Ci sprawiać ogromną radość. I jak sprawić, żeby trafić na tą specjalną ścieżkę życia, to <clears throat> możesz zacząć wykonywać te rzeczy, które Cię pasjonują, te rzeczy, które Cię ekscytują. I większość ludzi, pomimo tego, że to jest takie proste, ale większość ludzi tego nie robi. Nie mają tej odwagi, żeby to zrobić. A dlaczego nie mają odwagi? Ponieważ ich mózg podpowiada im, że z tego nie ma pieniędzy, że z tego nie zarobisz, że to jest bez sensu. Zacznij robić coś pożytecznego. I odsuwamy te nasze marzenia, te nasze pasje na bok, ponieważ nie wiemy, jak z tego możemy zarobić. A jakbyśmy trafili na tą ścieżkę życia, jakbyśmy poszli za tym głosem duszy, to byśmy odkryli coś niesamowitego. No ale wracając do osiągania tych celów, jakichkolwiek celów, cokolwiek chcesz osiągnąć w swoim życiu, zaczynamy najpierw od uczucia. Jest to bardzo ważne. To jest pierwszy krok. Bez tego nie jesteś w stanie zamanifestować nic, ponieważ jeżeli będziesz wibrować częstotliwością braku, częstotliwością, że nie jestem wystarczający, że mi się nie uda, że inni są szczęściarzami, a ja nie, to nie jesteś w stanie przyciągnąć tych linii życia, które będą odpowiadać, że jednak odnosisz sukcesy. Jest to niemożliwe. Dlatego najpierw zaczynamy od uczucia. Uczucie jest tutaj najważniejsze. I teraz ktoś powie, okej, no to jeżeli jestem gruby, a chcę schudnąć, żeby poczuć się pewnym siebie, to jak ja mogę się poczuć pewnym siebie, jeżeli ja w tej chwili jestem gruby? I bardzo prostym sposobem jest, żeby poczuć się pewnie w tym momencie, to jest wyobrazić sobie, że już jesteś chudy, że już masz tą wymarzoną sylwetkę. Ponieważ twój mózg nie odróżnia tego, czy to się dzieje naprawdę, czy tylko w twoich myślach. Ty masz tą moc, żeby wywołać te uczucia już teraz. Nie potrzebujesz posiadać tej sylwetki, żeby poczuć te uczucia. Możesz sobie to wyobrazić w tej chwili i poczuć te uczucia. I to właśnie robią najwięksi sportowcy, kiedy odnoszą jakiś sukces. Ja pamiętam w 2010 roku, kiedy zaczynałam dopiero swoją przygodę z manifestacją, zaczynałam się tego uczyć wszystkiego. Pamiętam, oglądałam olimpiadę, która odbywała się wtedy w Kanadzie i pamiętam, że para wygrała złoty medal, kanadyjska para, w łyżwiarstwie figurowym. I jak tylko wygrali ten medal, to reporter podszedł do nich i się zapytał, jak się czują, że wygrali ten medal. I pamiętam, że odpowiedzieli, dokładnie to pamiętam, ponieważ wywarło to na mnie ogromne wrażenie, dało mi potwierdzenie, że manifestacja działa. Powiedzieli, że oni wygrali już w swoich myślach, w swoich marzeniach już 100 razy. Także kiedy teraz w końcu wygrali, to jest całkiem normalne. I to dało mi takie duże potwierdzenie, że manifestacja działa i pod tym mogę się ja również podpisać. Ponieważ ja, zanim przeprowadziłam się do tego domu, w którym mieszkam, ja mieszkałam w tym domu już 100 razy w moich myślach. Ja już znałam dokładne uczucie, jak to mieszkać w takim domu. Także kiedy w końcu przeprowadziliśmy się do tego domu, to dla nas to było całkiem normalne. Ale kiedy sobie wyobrażałam to, to ja nie wiedziałam, gdzie ten dom będzie, kiedy to się zadzieje, jak to się zadzieje, jak do tego dojdzie. Nie miałam pojęcia. Ale ja już myślałam 100 razy w mojej głowie, jak to jest mieszkać w tym domu. Więc kiedy się wprowadziliśmy, to było całkiem normalne. I pamiętajcie, że zawsze manifestujesz tylko to, co jest dla ciebie normalne. Jeżeli coś jest nienormalne, to oznacza, że ty tak naprawdę nie wierzysz, że to się stanie. Także pierwszy krok to jest uczucie. Najpierw wywołujemy to uczucie i możemy to zrobić bardzo łatwo poprzez wyobrażenie sobie, że to już się stało, że to już jest w naszej rzeczywistości, jakby było, jakby to się spełniło. I możesz wywołać te uczucia już teraz. Drugi krok to jest posiadanie. I krok posiadanie to jest trochę Taki podchwytliwy krok. Większość ludzi polega na tym kroku. Potrafią sobie wytworzyć to uczucie, ale ciężko im wejść w ten krok posiadanie. I postaram się Wam to wytłumaczyć najprościej, jak potrafię. Żeby wejść w krok posiadanie, to musisz przestać chcieć albo pragnąć swojego marzenia. Dlaczego? Pomyśl w ten sposób. Kiedy tak naprawdę chcesz czegoś albo pragniesz czegoś, to tylko pragniesz tego, ponieważ nie wierzysz w to, że to się spełni. Wyobraź sobie, że śpisz, rano się budzisz i masz dużą ochotę na świeże bułeczki z piekarni, na śniadanie. Chcesz tych bułeczek albo pragniesz tych bułeczek tylko do momentu, kiedy postanawiasz, że pójdziesz i je kupisz. W momencie, kiedy postanawiasz, że ty pójdziesz i je kupisz, to już ich nie pragniesz, ponieważ już wiesz, że je będziesz mieć. Wtedy wchodzisz w krok posiadania, ponieważ rozumiesz, że co cię dzieli od tego, żeby to posiadać, to jest tylko twoje wyjście z domu i udanie się do sklepu. Czyli w momencie, kiedy ty postanawiasz, że ty je kupisz, to już tego nie chcesz. Ty już wiesz, że ty to masz. I to jest właśnie krok posiadania. A teraz sobie wyobraź inną sytuację, że na przykład jesteś w ciąży, budzisz się i masz ogromną ochotę na bułki. Ogromną. Po prostu masz taką zachciankę w ciąży, że bardzo ci się chce tych bułek. Po prostu marzysz o nich. I w końcu się zbierasz, idziesz do tego sklepu z wielkim pragnieniem tych bułek. I co się okazuje? Że na przykład piekarz się rozchorował, sklep jest nieoczekiwanie zamknięty. Albo z jakichś niewiadomych powodów bułki dzisiaj jeszcze są nieupieczone na przykład. I teraz w tym momencie tobie się wydaje, że ten powód, kiedy ty bardzo chcesz tych bułek, a ich nie ma, to jest niewiadomy, z niewiadomych przyczyn. A tak naprawdę jest bardzo wiadome, dlaczego te bułki tam nie są, ponieważ ich bardzo chcesz, pragniesz tych bułek i wtedy cokolwiek pragniesz albo chcesz, to wysyłasz częstotliwość, że ty tego nie masz. I twoja rzeczywistość tym samym odzwierciedla. Każdy chyba z nas przeżył taką sytuację, że bardzo czekał na jakąś przesyłkę. Była ta przesyłka bardzo ważna i z jakichś niewiadomych albo wiadomych, teraz już wiemy dlaczego, Ta przesyłka była opóźniona, kurier nie dojechał, zgubiła się gdzieś, przyszła dzień później. Kiedy bardzo czegoś chcemy, to tak naprawdę nadajemy temu nadmierny potencjał i wszechświat, żeby przywrócić równowagę, będzie cię odciągał od tego, co bardzo pragniesz. Także krok drugi, żeby wejść w posiadanie, to musisz przestać tego chcieć, a tym bardziej przestać tego pragnąć, desperacko pragnąć. Musisz potraktować te swoje marzenie, cokolwiek chcesz, jak coś normalnego, jak pójście do sklepu i kupienie tych bułek, jak coś naprawdę tak normalnego, tak jak powiedzieli ci łyżwiarze, kiedy wygrali ten medal złoty, że wygrali już 100 razy w swojej głowie i to się stało normalne, ponieważ zawsze manifestujemy tylko to, co jest dla nas normalne. Dla mnie, dla nas było normalne żyć w takim domu, dlatego ten dom powstał. Jeżeli to marzenie by było na piedestale, byśmy mocno tego pragnęli, to by się skończyło tylko na wielkim pragnieniu. Także krok drugi to jest tak naprawdę ściągnięcie tego twojego marzenia z piedestału. Ściągnij tą ważność, którą nadałeś temu marzeniu. Kiedy zauważysz, że czemuś nadajesz bardzo mocną ważność, albo nawet delikatną ważność, jeżeli coś jest dla ciebie ważne, to zawsze sobie przypomnij o tej przesyłce, która była też dla ciebie ważna i jak się to skończyło. Kiedy nie myślisz, nie patrzysz, co kiedy ma przyjść, jaka przesyłka, to wszystko przychodzi na czas. A kiedy ci na czymś naprawdę zależy, to wtedy, no niestety, kreujesz ten nadmierny potencjał i wszechświat nie ma innego wyboru, jak cię odciągnąć od tego, co mocno pragniesz. Także twoje marzenie musi być naprawdę normalne, takie osiągalne, jakby to nie miało takiego wielkiego znaczenia, czy się spełni, czy nie. Kiedy jesteś w porządku z tym, jak i bez tego. A jak zrobić to marzenie normalne? Jeden sposób to jest, tak jak ta para łyżwiarska, wyobrażać sobie to marzenie po raz setny i kiedy poczujesz tę emocję, że to marzenie już jest koło ciebie, to oswoisz się tak jakby z tym. Tak jakby poszerzysz swój komfort, co jest dla ciebie normalne. Ponieważ kiedy po raz setny będziesz sobie to wyobrażać, to stanie się dla ciebie normalne. Także krok drugi, posiadanie. Przestajemy chcieć, przestajemy pragnąć Ściągamy z piedestału nasze marzenie i robimy go całkiem normalne. Bez różnicy, czy się spełni, czy nie. I ostatni krok w manifestacji to jest działanie. Dopiero na samym końcu wykonujemy działanie. I większość ludzi, kiedy myśli o manifestacji, to rozumieją manifestację, że manifestacja to jest tylko wyobrażanie sobie bez fizycznego działania. Wystarczy, że będę leżeć cały dzień na kanapie i to do mnie przyjdzie. Nie, to jest coś bardzo mylnego i zgubnego. Pamiętaj, że żyjemy w dwóch światach naraz. Żyjemy w mentalnym i fizycznym, dlatego również musimy wykonać fizyczne działanie. Ale kiedy wykonamy to działanie na samym końcu, to to działanie wyjdzie z innej częstotliwości. Nasza częstotliwość będzie inna, więc kiedy nasza częstotliwość będzie inna, nasze działanie również będzie inne. Ty może tego nie zauważysz, ale kiedy twoja częstotliwość się zmieni, będziesz wibrować, że ty już to posiadasz, to będziesz działać inaczej. I nie tylko działać inaczej, ale nagle zobaczysz sposoby, których wcześniej nie widziałeś, okoliczności, które będą ci sprzyjać. Drzwi się nagle zaczną otwierać, kiedy wcześniej były pozamykane. Będziesz patrzeć inaczej na świat, bo tak naprawdę, kiedy zmieniasz swoją częstotliwość, to tak naprawdę zmieniasz soczewki na swoich oczach. Patrzysz inaczej na świat. Widzisz inne rzeczy. Także działanie jest wymagane, ale to działanie to nie jest to działanie, kiedy zaczynamy od działania, kiedy nie zmieniamy naszej częstotliwości, tylko nasza częstotliwość jest dalej na biedzie, ale my działamy, żeby sprowadzić pieniądze do naszego życia. To nigdy nie sprowadzi pieniędzy do Twojego życia, jeżeli Twoja częstotliwość się nie zmieni. Także działanie w manifestacji to będzie działanie, które będzie lekkie. To będzie w końcu to działanie, które przynosi efekty. To nie będzie ciężka praca. Najlepiej, jeżeli to by było ta specjalna ścieżka, na której czujesz radość i pasję z tego, co robisz. Kiedy działasz z częstotliwości braku, niedostatku, że życie jest ciężkie, to nie wiem, ile byś tego działania zrobił, byś pęknął z tego działania, to ono ci nie przyniesie żadnych rezultatów. Dlatego każdy większy sportowiec o tym wie. Nie tylko ma trenera do działania fizycznego, ale również ma trenera mentalnego, ponieważ oni rozumieją, że ten świat mentalny jest tak samo ważny jak ten fizyczny, a może nawet i ważniejszy. Tak odnoszą spektakularne sukcesy ludzie w naszym świecie. To jest ich sekret. Oni rozumieją, jak to działa. Oni rozumieją te zasady tej gry.
Ale teraz Ty również je rozumiesz. Także nie omiń swojej szansy, żeby przeżyć to życie na swoich warunkach. Także kochani, te trzy kroki, które Wam dzisiaj przedstawiłam. Najpierw uczucie, drugie posiadanie, a na końcu to jest działanie. To są dokładnie te kroki, które ja robię, żeby zamanifestować życie moich marzeń. I robię te kroki od tych wielkich marzeń do tych malutkich, codziennych, takich jak na przykład napisanie scenariusza na ten film, który dzisiaj napisałam w nocy. Obudziłam się o 3:00 w nocy, wczoraj manifestowałam, a dzisiaj w nocy pisałam. Nie spałam o 3:00. <laughs> I tak się zastanawiam, ponieważ teraz jest chyba 6 wieczorem, czy 6 albo 7, że nie spałam o 3:00 i dalej mam energię. Czy ja przypadkiem nie jestem na tej ścieżce? Bo normalnie to już bym po prostu nie miała energii, a teraz stoję tu przed Wami i nagrywam. Ale to są dokładnie te trzy kroki, które ja wykonuję. I w moim programie Kod Manifestacji pokazuję Wam dokładnie, jak ja to robię. Jak ja to robię po prostu. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że niektóre kwestie wyglądają bardziej przejrzyście. Ja zauważyłam nawet po sobie, ale też dostaję mnóstwo komentarzy i mnóstwo wiadomości, że to jedno zdanie, to jedno wytłumaczenie, ten jeden obrazek czasem sprawił, że dla kogoś w końcu coś kliknęło. Także mam nadzieję, że w tym filmie coś Wam kliknęło i rozumiecie to bardziej przejrzyście, jak działa manifestacja. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!